Koleżanki, koledzy, drodzy uczestnicy drugiego Kongresu Polskiej Lewicy. Nie jestem dzisiaj z wami, bo wcześniejsze zobowiązania zagraniczne nie pozwalają mi wziąć udziału w waszej konferencji, w naszej konferencji. Korzystam więc z tego sposobu, aby was pozdrowić. Pozwólcie, że zacznę od wspomnienia osoby, która pierwsza proponowała zorganizowanie takiego wielkiego dialogu ludzi lewicy w sprawach najważniejszych dla, dla Polski, dla świata, dla ludzi pracy, która szukała porozumienia wśród tych różnych poglądów, wśród różnic, które panują w środowiskach lewicowych w Polsce. Był to Józef Oleksy, którego kilka lat temu pożegnaliśmy, którego nie ma wśród nas, ale cieszę się, że jego idea, że jego projekt, że jego sposób myślenia o porozumieniu ponad podziałami jest żywy i że konferencja jest tego najlepszym, praktycznym dowodem. Polska lewica jest w trudnej sytuacji. Po raz pierwszy nie ma reprezentacji lewicowej w parlamencie. Głos lewicy jest słabo słyszalny. Środowiska lewicowe są rozdrobnione, pełne wzajemnych pretensji, słabo ze sobą porozumiewające się albo i wręcz nieporozumiewające się. Czas więc odmienić tę sytuację i wiem, że nie jest to łatwe. Wiem, że wymaga to dużego wysiłku, cierpliwości, wzajemnego szacunku, otwartości. Ale czas jest taki, że trzeba ten trud podjąć, dlatego że Polska jest w niebezpiecznym momencie, dlatego że dzieją się rzeczy, które zagrażają bezpośrednio polskiej demokracji, które zagrażają tym wolnościom, o które pokolenia także polskiej lewicy walczyły w przeszłości. Zagrażają także dorobkowi, do którego słusznie i z dumą przyznaje się polska lewica, a który osiągnęliśmy w ostatnich dwudziestu pięciu latach. Dlatego mam nadzieję, że ten kongres będzie takim miejscem szczerej, otwartej rozmowy, poszukiwaniem tego, co wspólne, definiowaniem tego, co różne, bez gniewu, bez uprzedzeń, ale właśnie w poczuciu, że lewica jest Polsce potrzebna, że jest być może potrzebna bardziej niż kiedykolwiek, że powinna być obecna w naszej debacie publicznej, w czasie tych protestów, które mają miejsce, ale przede wszystkim przy konstruowaniu wielkiego planu dla przyszłości Polski, dla przyszłości młodych pokoleń. Ten kongres ma również swoje znaczenie w międzynarodowym kontekście. Wszystko to, co obserwujemy w świecie, w Europie, jest bardzo groźne. Jesteśmy na zakręcie. Ten zakręt to znaczony jest dzisiaj wzrostem siły populistów, nacjonalistów, rosnącym egoizmem narodowym, problemami ważnych struktur takich jak Unia Europejska, które dawały nam poczucie bezpieczeństwa i szansę na rozwój, a które dzisiaj mogą stać się zdezintegrowane, mogą podlegać procesom niebezpiecznej dekompozycji.
Wasz głos, głos polskiej lewicy jest tutaj również istotny, abyśmy bronili tych wartości, które legły u podstaw wspólnoty europejskiej, które były przez lata sztandarowymi hasłami, ideami lewicy europejskiej, lewicy światowej. Żyjemy w innym czasie, żyjemy w innych warunkach, ale wcale nie łatwiejszych, być może nawet bardziej wymagających. Wyzwania, które stoją dzisiaj przed lewicą międzynarodową, są dramatycznie trudne, ale które wymagają zrozumienia otaczającego świata i znalezienia dobrych recept, dobrych odpowiedzi na setki pytań, które są zadawane dzisiaj przez młodych ludzi we wszystkich zakątkach globu. Mam nadzieję, że ta konferencja, nie przeceniając naszych możliwości, nie przeceniając również tego, co może się wydarzyć, ale będzie takim właśnie bardzo konstruktywnym, bardzo otwartym, pełnym wzajemnego szacunku i udanego dialogu wkładem w poszukiwanie miejsca i drogi dla lewicy w Polsce, dla lewicy w Europie i w świecie. I nie traktujcie tego zadania jako zbyt ambitne, tylko starajcie się, wykorzystując ogromny potencjał, jakim dysponujemy, dysponujecie, starajcie się zrobić wszystko, aby drugi kongres był udany i abyśmy mogli tę ideę dialogu ponad różnicami kontynuować w przyszłości. Życzę udanych obrad, życzę dobrych pomysłów dla lewicy, życzę dobrej przyszłości dla Polski i dla Europy.